Z nami Jakub Straszewski, druga walka, drugie zwycięstwo na punkty, aczkolwiek druga walka w miarę pewnie wygrana.
Tak, zgodzę się, druga walka była pewna wygrana, 3 rundy z mojej strony prowadzone, pełna kontrola, przebieg walki po mojej myśli, wszystko szło bardzo dobrze.
Tak optycznie ta pierwsza runda jeszcze tak w miarę równa była, chociaż 4-1 ją wygrałeś, natomiast od drugiej już pełna kontrola. I tak mam wrażenie, z mojej perspektywy to tak wyglądało, że dopóki byłeś prawy, lewy, to jeszcze to on sobie z tym radził. A kiedy wydłużyłeś tą serię do trzeciego ciosu z tej prawej ręki, to on się gubił, czy to był na dół cios, czy to na górę.
Tak, tutaj dostałem bardzo cenną wskazówkę od trenera z narożnika, żeby właśnie wydłużyć tę akcję, żeby nie bić samego prawego, prawy, lewy, dołożyć prawego sierpa po zakroku. Jak jednocześnie biłem prawy, lewy, już zwyczaił tutaj przeciwnik Węgier klimat, że tak powiem, i musiałem coś zmienić. Przyniosło to efekt.
Do tej pory się bujasz, widzę, zwody są jeszcze do tej pory.
Tak, emocje tutaj panują jeszcze.
Ten lewy fajnie wchodził na dół, ale tak jak mówię, tam góry tej brakowało, więc dopiero ten prawy sierp wchodził, prawda?
Tak, zdecydowanie.
Teraz Uzbek. Widziałeś jego walkę, czy raczej się rozgrzewałeś wtedy, prawda?
Raczej się rozgrzewałem, tak naprawdę się rozgrzewałem, skupialiśmy się dzisiaj z trenerami tutaj na Węgrze. Będziemy analizować Uzbekistańczyka i Uzbeka, jak zwał, tak zwał.
Uzbeka nawet. Dobrze, bo tak się nawet cię spytałem, czy trafiasz na Hindusa, czy na Uzbeka, bo oglądałem i tego, i tego, żeby sobie porównać i cieszyłem się, że trafiasz na Uzbeka, bo on się bardzo przeciętnie w sumie się zaprezentował.
Tak, ale co nie ma walka, wie pan, walka jest różna. Dzisiaj mógł się zaprezentować słabo, ze mną w walce może postawić mi bardzo dobre warunki. To jest boks, walki są różne.
To prawda, Uzbek w super ciężkim się bardzo podobał w pierwszej walce, w drugiej już sobie wyglądał, ale niższy rywal, więc powinien tobie akurat ten twój styl, gdy chodzisz na tych nogach, on akurat powinien ci pasować.
Tak, ja lubię przede wszystkim boksować z niższymi rywalami, wyczułam kontrolę, wyciągam rękę, wtedy przypuszczam na boki. Myślę, że będzie wszystko po mojej myśli.
To jest ćwierćfinał z tego, co kojarzę, tak?
Zgadza się, to już jest walka o medal.
No to życzę ci tego medalu i dobrej walki kolejnej. Dzięki.
Dziękuję bardzo, jeżeli mógłbym pozdrowić, dzisiaj mój wujek Robert ma imieniny. Wujek, z kasą dla Ciebie to jest walka, trzymaj się. I jeszcze chciałbym przede wszystkim moją mamę i tatę, którzy są dla mnie mega wsparciem, tak samo jak i wujek Jacek, tutaj wszyscy dopingują, wszystkim kibicom chciałbym podziękować, oczywiście też sponsorom, bo wiem, że rozwijają moją karierę. Dziękuję bardzo.
Dzięki.